Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, ja jestem Oliwia Karwicka i dzisiaj Wam pokażę hotel, w którym obecnie się znajdujemy w Tajlandii. To jest właśnie ten, e, nazwa i powiem Wam dzisiaj szczerą opinię, czy warto, ponieważ przyleciałam takiego, można powiedzieć, polecenia Andziaks, bo ona tu była, reklamowała ten hotel i e, czy jest wart komuś innemu polecenia. W tym vlogu Wam pokażę, czy serio jest warto i czy to jest po prostu oszustwo takie pod wyświetlenie i pod pieniądze. Więc zapraszam. Tak wygląda jak hall. O tak. Tak wygląda. Mm. Wygląda ogólnie. Tu wchodzimy sobie. Mamy no, recepcję i tak dalej. Mamy te piękne, popularne y, wieloryby. No. I y, tak to wygląda. O. Tak wyglądają z tej strony widoki. No, wszędzie tylko powiem, że są ładne widoki. Też przypominam, że w tym hotelu była też Wersow, jak była w ciąży, więc no. O, tak to wygląda. Chodźmy tutaj, pod te skrzydło. Co mogę powiedzieć? Jestem w tym hotelu już trochę od y, soboty. O Jezu, tutaj, Boże. Jestem w tym hotelu od y, z piątku. Przepraszam. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. No, sześć dni już jestem. E, więc trochę mogę wypowiedzieć się na temat tego e, hotelu. O, tutaj mamy e, domki z basenami. Znaczy no, na samym dole. Tu basen. Piękna zieleń wszędzie. E, personel bardzo dba, bo za co nie widzę, to z rana, wieczorem podlewają te kwiaty, więc o dziwo, że są takie piękne, jak bardzo ładnie o nie dbają. O, tak to wygląda. Można oczywiście y, łódeczko popływać. Jest do dyspozycji. O. I z tej strony to w sumie bym powiedziała, że na tyle.
Dobrze. Z tamtej strony, jak przyjdziemy, będą ładniejsze y, widoki. E, jakie mam odczucia, bo będąc e, pod koniec filmiku, tam takie, można powiedzieć, e, krótki, nie wiem, wywiad tego, jaki tu jest, jak jest w tym hotelu naprawdę. O. Idziemy teraz. Tędy znajdują się pokoje, w którym, w których ja jestem, a tutaj znajduje się basen i e, bar wodny, różne inne rzeczy. O, bardzo proszę. Tak to wygląda. O, tu jest bar wodny. O, tutaj mamy huśtawki, odpoczynek, y, leżaki. Tam dalej tak samo. Jest przepięknie. Jak idziemy tędy koło baru wodnego po schodkach, to będziemy mieli za zakrętem y, jeszcze jedną. Tutaj znajduje się restauracja. O, dobra. Teraz pokażę Wam drogę do pokoju i pokażę Wam klip z kilku dni, jak wyglądał <laughs> pokój jeszcze przed rozpakowaniem. No bo wiadomo, teraz to tak, no nie najlepszym wyglądzie jest. O, tutaj sobie wchodzimy.
Yy, ja, o, pokażę jeszcze tutaj widoczek. Oczywiście tam na dole też są baseny. Tu są baseny. Za tymi budynkami są baseny. Jak można powiedzieć, wszędzie są baseny. Ja się znajduję w pokoju jeden siedem trzy siedem. O, pokażę wam widok z pokoju. No jest oszałamiający, no piękny. Em, Jestem pierwszy raz w Tajlandii, więc nie wiedziałam, nie wiedzieliśmy z rodzicami, do jakiego hotelu polecieć, jaki jest dobry hotel. I obejrzeliśmy w sumie vlog Andziaks. Patrzyliśmy, ej, mega fajny hotel. Polećmy, zobaczymy, czy tak naprawdę będzie, czy to jest po prostu pod reklamy, to wszystko nagrywane i tak dalej. Pojechaliśmy i jesteśmy. Jestem tu od soboty, od piątku, <laughs> przepraszam, a mamy dzisiaj środę. Mogę się trochę wypowiedzieć na ten temat, znaczy no, na temat hotelu, już troszeczkę w nim jestem i będę jeszcze. E, śniadania, mamy śniadania, są ua, pyszny wybór, owoce morza, wszystko co tylko sobie zechcecie będzie na tym śniadaniu. Więc śniadania mega na plus. Nic nie było, oglądałam y, dobrze, chyba oni nie wykupywali śniadaniami, nie wiem. E, ale śniadania mega pozytywnie. Co dalej mogę powiedzieć? Nawet jedzenie, e, jeżeli sobie zamawiacie tutaj, jest ojeju pyszne. Dalej, e, ważne bardzo, obsługa. Jaka jest obsługa? Szczerze, mega mili. Nie spotkałam się jeszcze w Tajlandii, w tym, y, w tym hotelu, w innych restauracjach jak byłam, żeby ktoś był niemiły. Naprawdę mm, obsługa w tym hotelu jest naprawdę na wysokim poziomie. E, pokoje są zawsze pięknie wysprzątane, nie ma problemów tutaj. No naprawdę Nie chcę tylko korzystać z takiego hotelu, już serio. Co jeszcze? E, pokoje. Są bardzo duże, przestronne, czyste, nowe, bo ten hotel jest taki nowszy. Nie wiem, on ma trzy lata może? Coś takiego, nie wiem. Nie chcę oszukiwać. Plaże. Hotel nie ma plaży, ale was zawozi spod hotelu na plaży i was z plaży odbiera do hotelu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Szczerze, mega polecam i mega się cieszę, że w punkt zobaczyłam vlog Andziaks na temat tego hotelu. Bo naprawdę cieszę się, że tu jestem w tym hotelu. Jest serio godne polecenia, więc em, co mogę powiedzieć na temat tego? Nie jest przekla- przereklamowany, że na siłę promowali ten hotel, że tak jest tu fajnie, pięknie, ładnie, bo serio tak jest.